Pytanie od jednej z Was. Czy różnica sześć lat między kobietą i mężczyzną to dużo? Czy taki związek może się udać? Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Nazywam się Zuza Górska-Kanabus i zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, który jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Jaka różnica wieku jest za duża, za mała, wystarczająca czy przekreślająca związek? No to są pytania, na które ja nie znam odpowiedzi, bo sorry, jak obserwujesz ludzi, to no, no różne związki tworzą. Znam małżeństwo, w którym mężczyzna jest trzynaście lat młodszy od kobiety i, i są bardzo udanym związkiem. Bardzo dobrze im się żyje razem. A znam takie, które są, na przykład są rówieśnicy i niektórym się żyje dobrze, a niektórym niedobrze. Więc dla mnie wiek to jest taka rzecz um, drugorzędna. Bardziej bym patrzyła na dojrzałość. Nie? Bo wiesz, są trzydziestopięciolatkowie, którzy zachowują się jak studenci i są chłopacy, nie wiem, dwudziestoośmioletni, którzy są bardzo dojrzali, bardzo zorganizowani, bardzo odpowiedzialni, którzy no, no naprawdę taka dojrzałość od nich bije. Więc wiek, no to jest takie trochę drugorzędne według mnie kryterium. Choć oczywiście w jakimś stopniu ma znaczenie, bo gdy masz większą różnicę wieku, to ileś rzeczy nie macie wspólnych. Gdy mam młodszych znajomych, na przykład tak o cztery pięć lat, to ostatnio się na tym złapaliśmy, że my już inne bajki na przykład oglądaliśmy, mamy inne takie doświadczenia z dzieciństwa, których nie można dzielić. No bo są inne. A, współdzielić. No ale wiesz, to też nie jest takie kluczowe do, do budowania relacji, żeby mieć identyczne wspomnienia z dzieciństwa. No po prostu tego nie współdzielimy. E, więc pomyśl mm, bardziej o sobie. Czego ty oczekujesz od mężczyzny? Jakiego mężczyzny szukasz, nie? I um, wiek dla mnie byłby tą taką drugorzędną, e, drugorzędnym wskaźnikiem. Myślę, że koncentruj się na tej dojrzałości i oczywiście też musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, czy dobrze byś się czuła z mężczyzną, który jest dziesięć lat od ciebie starszy czy młodszy, nie? Czy z tym dziesięć lat młodszym nie czułabyś się jak mama, a przy tym dziesięć lat starszym nie czułabyś się jak córeczka? No musisz się nad tym zastanowić, sobie sama odpowiedzieć i nie szukaj opinii <laughs> innych, bo to jest twoje życie i twoje szczęście. Um, czy związek z dużą różnicą wieku ma szansę przetrwać? No tak, znam takie na przykład, że dziewczyna jest osiem lat młodsza. Znam e, związki, w których chłopak jest e, siedem lat młodszy. I to są bardzo udane związki małżeńskie, które trwały już kilka albo kilkanaście lat, to zależy od której pary. I to, co ich połączyło, myślę, że to, co jest ich kluczem, to właśnie dojrzałość, wspólne pasje i też no, wspólna wizja związku, że budują ten związek w taki sposób, który im odpowiada, w którym im jest dobrze. Chociaż z boku może to się wydawać komuś niefajne, ale to jest ich życie. Zastanawiam się, czy coś tu jeszcze dopowiedzieć. Myślę, że mm, najważniejszą rzeczą to jest właśnie sprawdzanie, jaką masz wizję związku i dojrzałości tej drugiej osoby i podejścia do różnych spraw. Właśnie, czy, czy czujesz w niej partnera, w tym mężczyźnie, że jest partnerem, czy bardziej, że szuka mamy, albo że jeszcze się bawi. No to chyba to jest kluczowe. A wiek? No wiek jest wiekiem, ale no po prostu nie wpływa na dojrzałość. Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę, zostaw subskrypcję i udostępnij ten materiał, gdzie się da, aby czynić ten świat mniej samotnym miejscem. Zapraszam Cię też do wsparcia rozwoju tego kanału na Patronite. W opisie odcinka znajdziesz informację, jak możesz to zrobić. Do usłyszenia. Cześć!